Oczywistymi plusami czytników e-booków jest fakt, że możemy mieć przy sobie wiele książek, a technologia e-ink nie męczy naszych oczu, tak jak czytanie na telefonie. Spróbujmy jednak podkręcić trochę ten sprzęt. Co powiecie na czytnik e-booków, który nadal posiada naśladujący papier wyświetlacz, ale jednocześnie wyświetla kolory? Czytnik, z którym na czytaniu książek się nie kończy, za to może zastąpić podręczniki szkolne lub nawet tablety i pełnić rolę ich, powiedzmy, zdrowszego dla oczu odpowiednika. To właśnie oferuje nam PocketBook inkpad Color. Sprawdźmy, jak wygląda to w praktyce. Hej, tu Wybredna Maruda i na moim kanale roi się od literatury. Nie ukrywam, że czytanie książek jest również moją pracą, więc staram się sięgać po nie w różnych formatach, bo tak jest po prostu szybciej i wygodniej, ale też czasem dostaję jakiegoś przedpremierowego PDF-a do recenzji i męczenie się z nim na telefonie może doprowadzić do szału. Więc logiczne jest, że mam czytnik. Nie jeden. Ten jednak jest na swój sposób wyjątkowy, bo ma dużo opcji, których nie posiadają pozostałe sprzęty i myślę, że gdybym chodziła jeszcze na studia, to właśnie z nim bym się nie rozstawała. To, co rzuca się w oczy, to na pewno wymiary czytnika. Inkpad Color ma prawie 8 cali, jest więc nieco większy niż standardowy czytnik. Dla niektórych będzie pewnie mniej poręczny, jeżeli chodzi o trzymanie w dłoni czy przechowywanie w torebce. Ale jeżeli będziemy go używać w szkole czy na studiach, wyświetlać na nim mapy czy kolorowe wykresy, o czym jeszcze za chwilę powiem, to taka wielkość jest po prostu wygodniejsza, by obrazki nie stały się na tyle miniaturowe, że i nie do odczytania. Standardowo mamy tutaj technologię e-ink naśladującą prawdziwy papier. Ekran jest doświetlany, by lepiej widzieć w każdych warunkach, chociaż sam w sobie na tyle ciemny, że pewnie to podświetlenie będzie musiało być włączone zawsze. Niestety nie mamy możliwości zmiany barwy światła, a to szkoda, ale za to wyświetlacz ten inaczej niż w większości czytników na rynku wyświetla kolory. Technologicznie to kwestia budowy. Mamy tu ekran Kaleido Plus, warstwę w 16 odcieniach szarości z oświetleniem, nad nią warstwę z 4000 kolorów o mniejszej rozdzielczości. A co właściwie daje nam to wyświetlanie kolorów? Po pierwsze, mamy możliwość zachwycenia się ilustracjami w książkach, które czytamy, a to w wypadku wielu pozycji również zostaje poddane ocenie, ale także uznaję to za opcję niezwykle przydatną dla uczniów i studentów. Słyszałam, że w wielu szkołach odchodzi się od podręczników na rzecz technologii i teraz przy nauczaniu zdalnym to już w ogóle. Jeżeli więc na InkPada zgramy sobie podręcznik, to nie dość, że nie musimy go dźwigać i unikamy niszczenia kręgosłupa, to jeszcze mamy przed oczami nie tylko tekst, ale i wszelkie mapy czy wykresy. Wielkość ekranu sprawia też, że ilustracje będą tu bardziej czytelne niż na jego mniejszym odpowiedniku, a wyświetlanie kolorów czyni po prostu okładki przeglądanych książek atrakcyjniejszymi. Pocketbook inkpad Color ma miejsce na dodatkową kartę pamięci oraz system Linux z procesorem Dual Core. Działa szybko, szybciej od InkBooka, płynność dostrzeżemy chociażby podczas przewijania okładek.
Mimo że pojawia się tak zwany ghosting, czyli przebijanie, to po zatrzymaniu tej szalonej ruletki ekran w pełni się odświeża. Oczywiście korzystać z czytnika możemy dotykowo, ale także za pomocą przycisków w średnio wygodnym dla mnie miejscu, ale ich funkcje można spersonalizować pod swoje potrzeby. Na czytniku działają standardowo aplikacje do czytania, te subskrypcyjne, więc mamy i Legimi, i Empik Go. I tak, owszem, Pocketbook Inkpad Color pozwala także na słuchanie audiobooków. Możemy więc wykorzystać słuchawki bezprzewodowe na Bluetooth lub dołączony do pudełka adapter, który pozwoli nam podłączyć zwykłe słuchawki do portu USB. Oprócz audiobooków inkpad Color posiada również opcję Text to Speech, która dość robotycznym głosem odczyta nam tekst, którego żaden lektor jeszcze nie nagrał. Czytnik obsługuje typowe formaty książek, zarówno tych kupowanych w księgarniach internetowych, jak i dostępnych na Legimi czy PDF-y. Oczywiście mamy możliwość zmiany wielkości tekstu czy marginesów, a jeżeli zdecydowaliśmy się na czytanie książki w języku angielskim, dostępny jest także słownik. No i skoro ten pocketbook wyświetla kolory, to dostajemy także wspaniałą możliwość czytania komiksów. Szczegóły są widoczne, a czytelność bardzo dobra. Gdy będzie to dla nas za mało, łatwo powiększymy konkretny kadr. Jeżeli magazyn, pismo czy komiks jest w oryginale w dużym formacie, nic nie stoi na przeszkodzie, by ekran przekręcić i użyć opcji dopasowania. Jest to znacznie lepsze rozwiązanie niż ręczne powiększanie, ponieważ wtedy sprzęt znacznie zwalnia. Lepiej jest więc od razu ustawić konkretny tryb, czy to kolumnowy, czy z obcięciem marginesów i cieszyć się lekturą. Czy jednak, moi drodzy, wystarczy nam samo czytanie? Oczywiście, że nie. Inkpad Color ma również kilka wbudowanych gier. Jest pasjans, sudoku, szachy, a nawet kolorowanki. Możemy więc wyjść na mądrego i udawać, że czytamy książkę, jednocześnie relaksując się przy kartach. Podsumowując, jak dla mnie Pocketbook Inkpad Color jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla miłośników komiksów, pism i tygodników oraz dla uczniów i studentów. Wyświetlanie kolorów dla tych grup będzie na pewno olbrzymim plusem. Gdybyście chcieli poznać więcej technicznych szczegółów, w opisie zostawiam Wam link bezpośrednio na stronę Pocketbooka. Dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia. Dziś dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.